Dzisiaj powtórzmy temat, jakim są równania kwadratowe. Mamy dokończyć zdanie. Równanie w zbiorze liczb rzeczywistych ma dokładnie ile rozwiązań. Zaczynam od tego, że wyznaczam dziedzinę, dlatego że w mianowniku mam niewiadomą, a nie możemy dzielić przez 0, więc x kwadrat minus 4 nie może być równy 0. Jest to wzór skróconego mnożenia, więc rozpisuję x minus 2 razy x dodać 2. Nie może być równe 0. Tak, jest to wzór x kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b w nawiasie razy a plus b. Więc kiedy ten wynik będzie równy 0? Wtedy, kiedy albo pierwszy nawias będzie równy 0, albo drugi nawias będzie równy 0. Więc rozpisuję x minus 2 nie może być równy 0 lub x plus 2 nie może być równy 0, więc wychodzi nam, że x nie może być równy 2 lub x nie może być równy minus 2. Dziedzina to są liczby x należące do liczb rzeczywistych z wyłączeniem bez dwójki i minus dwójki. Przechodzę do rozwiązywania równania, wymnażam razy mianownik i otrzymujemy x kwadrat minus 3x razy x plus 2 równa się 0. No i kiedy to będzie równe 0? Kiedy albo pierwszy nawias będzie równy 0 lub drugi nawias będzie równy 0. Więc przyrównuję x kwadrat minus 3x równy 0 lub x plus 2 równe 0. Tutaj wyciągam przed nawias x jeszcze, x i w nawiasie mam x minus 3 równy 0 i tutaj tak samo rozpisuję, że jest x równy 0 lub x minus 3 równy 0. Dokończę to x równe 3. Tutaj jeszcze rozwiążę to równanie x plus 2 równe 0, x równe minus 2. I mamy trzy odpowiedzi, ale sprawdzam je z dziedziną, bo x nie może być równy 2 i minus 2, a tutaj mam odpowiedź minus 2, więc tego nie bierzemy pod uwagę. Tutaj nie należy do dziedziny, więc biorę tylko odpowiedź 0 i 3, więc ma dokładnie dwa rozwiązania. Przejdźmy do kolejnego zadania i mamy bardzo podobne, ile ma to równanie rozwiązań. Więc znowu zaczynam od dziedziny, tak? Mam tą samą sytuację. X kwadrat minus 25 nie może być równy 0, czyli x minus 5 i x plus 5 nie może być równy 0, czyli x minus 5 nie może być równy 0 lub x plus 5 nie może być równy 0, czyli x nie może być równy 5 lub x nie może być równy minus 5. Dziedzina x należące do rzeczywistych z wyłączeniem piątki i minus piątki. Mamy dziedzinę, przechodzimy do równania. Wymnażam razy mianownik i otrzymujemy x kwadrat minus 3x razy x kwadrat plus 1 równy 0. Rozważę te nawiasy osobno, czyli rozpisuję x kwadrat minus 3x równy 0, tak? Bo wymnożenie któregoś z tych nawiasów da nam wynik 0, tak? Bo któryś z tych nawiasów musi być równy 0 wtedy i otrzymamy wynik 0. X kwadrat plus 1 równy 0 i rozwiązujemy. Tutaj wyciągam x przed nawias i zostaje mi x minus 3 równy 0, czyli x jest równy 0 lub x minus 3 jest równy 0, czyli x jest równy 3. I rozwiązuję drugie równanie, jeszcze x kwadrat plus 1, x kwadrat równy minus 1, co jest nieprawdą, bo każda liczba podniesiona do potęgi drugiej daje nam liczbę dodatnią, czyli mamy dwie odpowiedzi x0 i x3. Jeszcze sprawdzam je z dziedziną, są zgodne, więc ma dokładnie dwa rozwiązania. W tym zadaniu mamy wyznaczyć dziedzinę tego równania i rozwiązać to równanie. Więc dziedzina, mianowniki nie mogą być równe 0. Tam właśnie mamy niewiadome, więc wyznaczmy, czyli 2x plus 1 nie może być równy 0 i x plus 2 nie może być równy 0. Rozwiązuję. 2x nie może być równy minus 1, czyli x nie może być równy minus 1 druga. I tutaj jeszcze to jedno, x nie może być równy minus 2. Dziedzina x należące do liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus 2 i minus 1 drugiej. Następnie przechodzę do rozwiązania tego równania. Będę wymnażać na krzyż i otrzymujemy 2 razy x plus 2 równa się 2x plus 1 razy x minus 1. I wymnażam 2x dodać 4 równa się 2x kwadrat minus 2x.
Dodać x minus 1. Przenoszę wszystko na jedną stronę i otrzymuję 2x plus 4 minus 2x kwadrat dodać 2x minus x plus 1 równa się 0. Dodaję to, co się da do siebie dodać, redukuję wyrazy podobne. I mam minus 2x kwadrat, 2x, 2x minus x, czyli plus 3x i plus 4 plus 1, czyli mamy plus 5 równa się 0. Liczę deltę. Wzór na deltę to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c. Wypisuję to, co jest a, co to jest b i co to jest c. A u nas jest to minus 2, b to jest 3, a c to jest 5. Podstawiam do wzoru. 3 do potęgi drugiej minus 4 razy minus 2 razy 5. Otrzymuję deltę 9 minus 4 razy minus 2 to jest plus 8 razy 5 to jest 40, to jest 40. I otrzymujemy 49. Pierwiastek z delty to jest 7. Delta większa od zera, czyli mamy dwa miejsca zerowe. I wzór na pierwsze miejsce zerowe x1 jest to minus b minus pierwiastek z delty przez 2a i otrzymujemy minus 3 minus 7 podzielić na 2 razy minus 2. I mamy minus 10 podzielić na minus 4, czyli mamy 10 czwartych. X2 minus b dodać pierwiastek z delty podzielić na 2a. I otrzymujemy minus 3, dodać 7, podzielić na 2 razy minus 2 i otrzymujemy 4, podzielić na minus 4 i jest to minus 1. I sprawdźmy jeszcze nasze odpowiedzi z dziedziną, bo x nie mogą być równe minus 1 druga i minus 2, ale widzimy, że mamy wynik 10 czwartych i minus 1, więc jak najbardziej należą one do dziedziny. Przejdźmy do kolejnego zadania i zaczynam od wyznaczenia dziedziny. Dziedzina to jest x plus 2 nie może być równy 0, czyli x nie może być równy minus 2. Następnie przechodzę do rozwiązania tego równania, wymnażam razy mianownik, czyli razy x plus 2. I otrzymuję, że 4 to się równa x minus 1 razy x plus 2.
Wymnażam nawiasy i otrzymuję 4 równa się x kwadrat, dodać 2x minus x i minus 2. Przenoszę wszystko na jedną stronę i otrzymujemy x kwadrat, 2x minus x to jest x, dodać x i mamy minus 2 minus 4 równe 0, czyli mam x kwadrat plus x minus 6 równe 0. Funkcja kwadratowa, liczę deltę. Delta to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c. U mnie a jest równe 1, b jest równe 1, a c jest równe minus 6. Podstawiam do wzoru i otrzymujemy 1 minus 4 razy a to jest razy 1, razy c to jest razy minus 6. Otrzymujemy 1 dodać 24, czyli 25. Delta większa od 0, dwa miejsca zerowe. X1 równy minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli mamy minus 1 minus pierwiastek z 25 podzielić na 2, co daje nam minus 1 minus 5, czyli minus 6 podzielić na 2, czyli minus 3. X2. Mamy minus b, dodać pierwiastek z delty, podzielić na 2a, co daje nam minus 1. Pierwiastek z 25 to jest 5, czyli dodać 5, podzielić na 2a, czyli 2 i mamy 4, podzielić na 2, jest to 2. Sprawdzamy, czy nasze odpowiedzi należą do dziedziny. Należą, bo jest minus 3 i 2, a w dziedzinie, u nas tylko w dziedzinie nie należy minus dwójka.